Witam was bardzo serdecznie w nowej serii na kanale Lego Hobby. <laughs> Lego Hobby to oczywiście nie. Lego Władca Pierścieni. Pierwszy odcinek, powiem, że nagrywałem już to wcześniej, niestety parę filmików mi się usunęło, za co was przepraszam troszkę, wiem jak przechodzić, ale mniejsza z tym. Zaraz wam pokażę. Ojej, przepraszam, bardzo głośno gra, no to widzicie, troszkę się przeszedłem już, ale nic nie szkodzi, zaczniemy nową grę. Przez to, wiecie, być może będą szybsze przejścia. No i tyle. Gra na jeden, wiem, stracę tamte postępy. Mówi się trudno. Rozpoczniemy od początku. Wiem o co chodzi, więc mówię, być może misję będę przechodził troszkę też szybciej, sprawniej. Więc nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Niektóre odcinki rzeczywiście z Władcy Pierścieni były strasznie, strasznie długie. No ale dobrze, może tak fabuła.
It began with the forging of the Great Rings. Three were given to the elves, immortal, wisest, and fairest of all beings. Seven to the Dwarf Lords, great miners and craftsmen of the mountain elves.
No, oczywiście klasyczna fabuła.
And nine rings were gifted to the race of men, who above all else desire power. For within these rings was bound the strength and will to govern each race. But they were all of them deceived, for another ring was made.
Jest też inna czcionka, jak widzicie. Czy lepsza?
In the land of Mordor, in the fires of Mount Doom, the Dark Lord Sauron forged in secret a master ring to control all others.
Nie wiem.
One ring to rule them all. But there were some who resisted. A last alliance of men and elves marched against the armies of Mordor, and on the slopes of Mount Doom, they fought for the freedom of Middle-earth.
No więc tak. Enterem możemy atakować. No ustawienia są identyczne jak w pierwszej części, więc nie jest nic nowego. Mam wrażenie, że gra chodzi mi płynniej. Więc to jest zaleta akurat, że gra chodzi płynniej niż pierwsza część. Może troszkę muszę ściszyć gierkę na głośnikach moich. Że serio, gra chodzi płynnie i to mi się akurat podoba.
Oj, przepraszam, Elrondzie. No zostaw mi go! Cieciu, dzięki. Dobra, teraz pewnie wejdą jacyś uzbrojeni. Chyba tak, jest lekko uzbrojony, bo ma tarczę jeszcze. Ale jest wciąż z ciosem przeciwnikiem, no właśnie, jak sami widzicie. Wiecie, to jest gra typowa na samotność, na zagranie we dwójkę, bo tu można grać we dwójkę. Taka dla dzieci typowa, nie? No PEGI Free, gra przyjemna. Która raczej no nie da się przegrać, tak? No bo nie o to też chodzi. Taka sprawiająca przyjemność, taka dla każdego, nie? I to jest właśnie w niej, myślę, że najfajniejsze. No ale cóż, skupmy się na fabule. Sauron się lekko wkurzył. Tak było, nie zmyślam. Elendil. Nie, Isildur. Przecież... Dobra, niszczmy to. Dobra, Elendil, dajesz. Nie wiem, co to w ogóle im daje. Pyk. Pyk. Dobra, dajesz Elendil, jazda z nimi. Pyk. No i myk. Pokonujemy leszcza.
Victory was near. But the power of the ring could not be undone.
No, pierścień. Niestety. Ten pierścień jest za mocny. Sami rozumiecie. No ale trzeba było próbować, nie? Kontrol to mi też się bardzo podoba w tej części. Ech, jak mam temu to pokonać? O, i ten dźwięk śmieszny też. Zapiszmy i kontynuujmy. Siema. Jak mam z nim walczyć? Czy no, ja wiem, jak z nim walczyć, więc... Ogólnie tak, taktyka jest spieprzać gdzie się da. Taktyka to jest dobra, spieprzać gdzie się da. Ała!
No jest kawał kloca, nie? Jest duży. No jest, kurczę, duży. O, i teraz mogę. Tylko że Elendil. No co jest? O właśnie. Takie coś trzeba robić. No i do tego czasu tak wiecie, trzeba spieprzać. To uciekamy sobie. La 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 la. Nie dogonisz mnie, Sauronie, jesteś frajerem. La la la. No, a czy ty możesz? Aaaa! No kurde. Jakiś wulkanik robisz. Globalne ocieplenie. Mówi ci to coś, panie Sauron? Au. Dobra. Byku. O kurde. Aaaa! Nara. Dobra, no uciekamy sobie. Elrond chyba se umarł jeszcze. Oj, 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 panie Sauronie, spokojnie. Gdzie z tym mieczem? No czy ty możesz uderzyć w to wreszcie? O, super, udało się. Dobra, dostałem serduszko. Sauron jest na strzała ogólnie. W tym momencie, więc spoczko. Tarariraram, czekamy. Robimy milion okrążeń. O, cholipka. Nie wiem w ogóle jak on uderza. Pijany jest ewidentnie. Oj, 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 dobra. Łatwiutko. Oj, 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 oj. Oła, panie Sauron! Spokojnie. Nie w szczepionkę. Ała. Robił swojego w ogóle chyba, beczunia. Czekajcie, wezmę serduszko. Uhu, ale blisko byłem. Ałaj, dostałem. Zostaw mnie. Pyk! Dobra. No i co teraz? A, nasz dostał w łeb.
It was in this moment that Isildur, son of the king, took up his father's sword.
No i Sauron se zdechł.
Sauron, the enemy of the free peoples of Middle-earth, was defeated. The ring passed to Isildur, who had this one chance to destroy evil forever.
Isildur, hurry! Follow me.
No miał szansę, miał. A, jeszcze punkt kontrolny w ogóle. Co wy tu robicie? Jezus, czemu w ogóle walczę takim mieczem zaśrupanym? Dobra, zapiszmy. Szybki sejwiczek. Myślę, że spoko, że sejwiki można robić, kurczę, nie jest takie z czapy, kurde, że... Czekaj, spacją się skakało, tak, no troszkę nie grałem. Zobaczcie. Ale dobra, mechanika, wszystko jest bardzo proste. Dobra, spoko. To można niszczyć. Już się przestraszyłem, że nie przejdę już. Ale nie. Dobra, pyk. Oj, sorry. Sauron, won stąd. Tam jest przejście. No wiecie, to już robię trochę z pamięci, nie? Pewnie jakbym sobie pierwszy raz, pewnie jak debil skakał do wody, ale no już pamiętałem to troszeczkę. Dobra, mamy kolejną ekipę do pokonania. No i są łatwi, no praktycznie na strzała każdy. No, widzicie, zero problemów. Jeszcze atakują pojedynczo. No, ale dobra, idziemy na górę. Musimy Elronda, bo Elrond jako elf wyżej może skakać. Tutaj właśnie jest ciekawa mechanika, że obiekty na polach Lego mogą być przesuwane, czyli na szachownicy, patrzcie. Jest taka mechanika fajna. Jest może, że nie ma mechaniki budowania jakby, to co było w Hobbicie. Że tak mi się wydaje, że nie ma już tej mechaniki. Aczkolwiek mogę się mylić. W Hobbicie na końcu tej mechaniki też nie było. No ona była już trochę po pewnym czasie denerwująca. Bo tylko marnowała czas. Znaczy spoko, bo było, wiecie, można było sporo złota nabić, ale no, ja nie jestem gościem, który musi to przejść od deski do deski na 100%. Więc mnie to odmęczyło w pewnym momencie. O nie, Elronda mi zabili. Dobra, zniszczmy jeszcze tych frajerów. Dobra. No, pewnie muszę nawet ich zniszczyć, nie? Mhm.
Na pewno muszę ich zniszczyć. A no właśnie. Inaczej brama by się nie otworzyła. Dobra. Pokonujemy. Myk, myk, myk. Zniszczmy to wszystko. No i dobra, jesteśmy praktycznie na samym końcu. O, drzwi się zamknęły. Fantastycznie. No jest klimacik. Jestem prawdziwym bohaterem. Już nie ma tego włamywacza chyba. Czy to tam było w Hobbicie? Kurde, wszędzie lawa. No i mamy cutscenkę.
Cast it into the fire! Destroy it! No.
Isildur. No i se poszedł gościu.
But the hearts of men are easily corrupted, and the Ring of Power has a will of its own. It betrayed Isildur to his death. And some things that should not have been forgotten were lost.
No.
For 2,500 years, the ring passed out of all knowledge.
Zapomniano o pierścieniu dokładnie. Potem znalazł go Gollum.
Until
Właściwie jego brat. Który zabił, no, został zabity przez Golluma.
the ring came to the creature Gollum, who took it deep into the tunnels of the Misty Mountains.
No dokładnie tak było.
For 500 years it poisoned his mind.
500 lat, no czyli 3000 lat, nie? 3000 lat pierścień czekał na ratunek.
But something happened then the ring did not intend. It was picked up by the most unlikely creature imaginable.
What's this?
A hobbit, Bilbo Baggins of the Shire.
A ring.
No cóż, skarb stracony. Co zrobisz, nic nie zrobisz. Prolog ukończony, więc widzicie, bardzo szybko mi ta runda przeszła. Mamy Elendila, nowe postacie. Isildur oczywiście, jako druga, trzecia postać. Nie ma Elronda, pewnie Elrond może później będzie. No bo jest do kupienia. No dobra, tu już jest 100%. Że fajnie, fajnie. Czy mogę to jakoś omijać? Kurczę, nie wiem jak. Nie chcę przypadkiem czegoś nakliknąć. 2T zdobyłem, spoko.
No i cóż, kontynuujemy tryb fabularny. Niech będzie. No i dobra, mamy cutscenkę.
You mean to go through with your plan, then?
Yes, it's all in hand. All the arrangements are made. I'm old, Gandalf. I need a holiday. You will keep an eye on Frodo, won't you?
Two eyes, as often as I can spare them.
I'm leaving everything to him.
What about this ring of yours? Is that staying too?
You're right, Gandalf. The ring must go to Frodo.
No nie będzie tej cutscenki, wiecie, z tym, że go nie chciał przekazać, coś tam, coś tam.
Bilbo,
Hmm?
the ring is still in your pocket.
Oh, yes.
No, było ciężkie brzemię.
Goodbye, Gandalf.
Goodbye.
Będzie dźwigał Frodo. Zresztą się przekonacie o tym niedługo, tak?
The road goes ever.
Ech, no ale cóż, będzie cutscenka pewnie jeszcze z Frodem i Samem.
Till our next meeting.
Zgaduję. No, oczywiście. Że spoczko, będzie odcinek około 20-minutowy. Spoko, mi to się podoba.
He's gone, hasn't he?
No odszedł, no odszedł. Musiał.
He's gone to stay with the elves. One ring to rule them all. One ring to find them. One ring to bring them all. And in the darkness, find them. This is the One Ring, forged by the Dark Lord Sauron. Sauron needs only this ring to cover all the lands of a second darkness. Frodo, he must never find it.
Co jest? No. Chyba to sam.
Confound it all, Samwise Gamgee! Have you been eavesdropping?
No to
I ain't dropping no eaves, Sir Honest. Oh!
wiadomo, w filmie nie był w kominie. <laughs> Tylko gdzieś tam w krzakach.
What must I do?
Make for the village of Bree. I'll be waiting for you at the Inn of the Prancing Pony. And see that that is my order.
XD, dostał w łeb.
You'll know what to do.
Czyli Sarumana zapewne, tylko że Saruman no troszkę go zdradzi.
Keep it secret. Keep it safe.
Jeszcze raz zostanie w łeb. A, jednak nie. <laughs> Zniszczył. Dobrze, dobrze, Gandalfie, dobrze. No jest przypał ogólnie. Jest przypał.
No ale dobrze. Myślę, że w tym odcinku będzie raczej wszystko, tak mi się wydaje. Dalej jest ten szlak monet. Nie ma minimapy, jak zauważyłem. Obracanie jest tak samo, skok jest tak samo, mechanika jest tak samo. Zauważyłem, że nie ma też mechaniki na przykład. Jest mechanika ekwipunku, że można mieć kilka rzeczy naraz, nie? Ale dobra, o tym zobaczycie wszystko później. Póki co ja będę wam bardzo dziękował za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, oczywiście zostawcie kciuka w górę. I tyle. Także cóż, widzimy się już niedługo. Myślę, że za 2 dni, czyli pojutrze, będzie kolejny odcinek z Lego Władca Pierścieni. Przewiduję, że seria będzie trwała bardzo podobnie do Lego Hobbit. Tak. I tyle. Także widzimy się już niedługo. Trzymajcie się. Na razie, pa, pa. Cześć!